Cześć, witajcie. Dzisiaj nietypowo, no jednak nietypowo, e, witam za kierownicy samochodu dostawczego. No ci najlepsi z Was już wiedzą, jaki to samochód, <clears throat> bo ma parę, parę punktów charakterystycznych. Jest to Volkswagen Crafter. Jakiś czas temu miałem w swoich rękach Craftera. Przełączymy na auto. E, i bardzo miło go wspominam. Zwłaszcza, że miałem go zaraz po schodzącym z rynku Sprinterze. I ten nowy Crafter zrobił na mnie dużo lepsze wrażenie niż ten Sprinter, pomimo tego, że Sprinter był napędzany silnikiem V sześć, a ten samochód jest, wciśnij hamulec, napędzany aksamitnie pracującym czterocylindrowym dieslem, który mam wrażenie, że w tych samochodach jest trochę inaczej jakby wysterowywany, bo czerwone pole zaczyna się od czterech tysięcy obrotów. Jest jak każdy współczesny diesel, i tu się zgadzam z Pertynem, bardzo czysty, wyjątkowo efektywny, ale jak zobaczycie na zdjęciach, no jest mega skomplikowany. I no w polskich warunkach eksploatacji albo w warunkach eksploatacji na zachód od Odry może to być pewnego rodzaju problemem, bo kultura techniczna w naszym kraju, no niestety z różnych względów jest jeszcze na niskim poziomie i bardzo często ludzie jeżdżący tego typu samochodami, kupujący je do firm czy obsługujący, no mają takie podejście do nich trochę jak do ciągnika Ursus C trzysta sześćdziesiąt, który był bardzo dobrym ciągnikiem, ale niezwykle prostym. Tutaj tej prostoty nie ma, no ale trzeba się przejechać. Zaczynamy w krzakach, bo wersja, którą e, mam, jest wyposażona w napęd na cztery koła. I przyznam wam się szczerze, że nie wiem, jak ten napęd działa tutaj w tym samochodzie. W sensie, czy pędzimy się przodem, dopinamy tył, e, czy jeździmy z tyłem, dopinamy przód. E, tak czy inaczej jest to, jest tutaj napęd na cztery koła, który w przypadku błotnistych dróg, e, łąki podmokłej, e, sprawdził się bardzo dobrze i o to chodzi w tym samochodzie. To nie jest auto do pokonywania bokami zakrętów, tylko do tego, żeby można było na przykład na budowę przywieźć jakiś towar i wyjechać stamtąd, albo coś odebrać z budowy i też wyjechać, nie grzęznąc i nie wzywając starej, dobrej, poczciwej Tatry z silnikiem V osiem, chłodzonym powietrzem, w którym każdą głowicę i cylinder z osobna można było zdjąć i naprawić.
No dobrze, to tak tytułem wstępu chyba tyle. Mam wrażenie, że dzisiaj będę dosyć długo gadał, bo jest tutaj dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia. Wspomniałem już o napędzie. Mam do dyspozycji ośmiobiegową skrzynię biegów automatyczną, która oczywiście ma tryb sport, nie wiem do końca po co i nawet jeszcze go nie testowałem, natomiast w trybie drive jeździ bardzo dobrze. Myślę, że jest to siedmiobiegowa skrzynia z dołożonym bardzo krótkim pierwszym biegiem, bo ta skrzynia pozwala mi w trybie manualnym wystartować z drugiego biegu i rzeczywiście momentami ma to sens, ale to machanie tą wajchą nie do końca mi się podoba. Dobra, odpuszczamy, pojedziemy na jedynce na drive'ie, trochę gibając się na wertepach. No rusz. Hmm? Czy to była wklejka? Nie. Będą nam się włączały czujniki parkowania, nie umiem ich wyłączyć permanentnie. E, A tutaj każdy krzaczek, trawka i drzewko będą powodowały, że, że system będzie się włączał. No dobrze, to możemy przejść płynnie do systemów. E, Systemów, funkcji. Ten samochód jest oczywiście, jak każda prasowa testówka, bogato wyposażony. Mamy aluminiowe felgi, mamy lakier metalik, mamy dwa amortyzowane, czekajcie, pokażę wam, o, amortyzowane fotele. Yy, mam oczywiście dwustrefową klimatyzację, podgrzewane siedzenia, podgrzewane siedzenia, podgrzewana przednia szyba, podgrzewana kierownica, yy, elektrycznie opuszczane szyby, elektrycznie regulowane lusterka, które każdy z nich się składa z dwóch lusterek. Yy, LEDowe, full LEDowe oświetlenie, ogrzewanie postojowe, super półki tu na górze, dwa, dwie kieszenie na C B radio i jakiegoś tam, jakieś tam tacho. Nie wiem, ale wydaje mi się, że teraz tacho można zamontować w takiej kasecie, znaczy w takim slocie od radia. Co jest cudowne w tym samochodzie, to ilość półek, półeczek, schowków, kieszeni. Tutaj naprawdę można masę gratów wozić. Oczywiście fajnie by było, gdyby te największe kieszenie miały jakieś takie siatki gumowe, czy coś, co by jednak pozwalało utrzymać w tych kieszeniach graty, które tam wozimy, bo jak już dojdzie do jakiejś nieprzyjemnej sytuacji, nie daj Boże, przewrócenia się na bok czy dacha, to, no to fajnie by było, gdyby te graty wszystkie nie latały po kabinie i nie zrobiły nam krzywdy. Ale doceniam. Są cztery uchwyty na napoje, w których oczywiście można trzymać długopisy, telefon, różne inne rzeczy. Mam raz, dwa, trzy gniazda zapalniczki. Mam tylko jedno gniazdo U S B i I jakieś takie gniazdo, które nie do końca potrafię nazwać. Tych gniazd U S B mogło być trochę więcej. E, coś dla Blogomotiva. Raz, dwa, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście fejkowych guzików. A tutaj pomiędzy fejkowymi guzikami mam też funkcję pozwalającą mi utrzymywać stałą prędkość zjeżdżania ze wzniesienia. Mam rozbudowany system infotainment, e, który ma nawigację, informacje o ruchu drogowym. Ja tu mam wszystko w tym samochodzie e, i jest on niezwykle wygodny. Tutaj mam super uchwyt, tu mam super uchwyt. Świetnie się wsiada, świetnie się wysiada. Ma genialną pakę, która jest porządnie wykończona i ma płaską podłogę, gigantyczne drzwi z tyłu, kamerę cofania, czujniki parkowania nie tylko, nie tylko z przodu i z tyłu, ale również po bokach. No po prostu full wypas. Sami musicie sprawdzić, ile ten samochód kosztuje. Ja nie byłem w stanie skonfigurować go sobie tak od ręki. Natomiast pierwsza rzecz, jaka przyszła mi do głowy, to że szkoda by go było do, do jazdy w jakichś ciężkich warunkach do pracy. Naprawdę by mi łzy po policzkach leciały, gdyby ten samochód trafił do jakiejś firmy budowlanej. Ale oczywiście w takim wyposażeniu to raczej są marne szanse, bo myślę, że cena jest niemała. Natomiast y, pierwsza myśl, jaka wpadła mi do głowy, ja bym z niego zrobił kamper. E, poprzedni Crafter, którym jeździłem, to była wersja najwyższa, najdłuższa, taka, która jeszcze wchodzi w kategorię prawa jazdy B. No i tam hulaj dusza piekła nie ma, jeżeli chodzi o, o, o zrobienie z niego kampera. To natomiast tutaj jest to samochód trochę krótszy, ale myślę, że dla dwóch osób można byłoby tutaj stworzyć fantastyczną zabudowę. Oczywiście trzeba byłoby wybrać auto bez tej, bez tej ściany rozdzielającej, ale tak czy inaczej, z tym silnikiem czemu nie, z tym wyposażeniem bardzo chętnie, z napędem na cztery koła też. Na zdjęciach możecie zobaczyć, że tylny most to nie jest prosty tylny most, jest tam, do niego są przyczepione dwa takie pudełeczka, powiedzmy, które, które zawiadują i tutaj wbrew temu, co wcześniej powiedziałem, można się domyślać, że to tył jest dołączany. No więc ten tył pewnie jest dołączany. Co więcej, mam jeszcze tutaj blokadę tylnego mostu, czyli mam napęd na cztery koła, blokadę tylnego mostu.
Ponieważ jest tutaj sprzęgło wiskotyczne, czyli tak popularnie zwane Haldexem, to możemy powiedzieć, że da się zblokować przód z tyłem na, przód z tyłem na sto procent i tył na sto procent mechaniczną blokadą układu różnicowego, czyli w zasadzie ten samochód w terenie powinien się zachowywać na przykład tak jak Nissan Navara czy Toyota Hilux, która też może mieć zblokowany centralny dyfer i chyba może, prawda? I tylny dyfer. Oczywiście w tych wyższych wersjach wyposażenia. No, a co jeżeli chodzi o jazdę tym autem? No, jeździ się bardzo przyjemnie. Tylne zawieszenie jest na resorach piórowych, pojedynczych, co pozwala powiązać ten samochód ze starą Korwetą i z Fiatem Panda, bo one właśnie takie zawieszenie miały. Samochód jeździ praktycznie jak osobówka. Nie mam tutaj wielkich zastrzeżeń do niego, znaczy praktycznie w ogóle nie mam zastrzeżeń. No, pamiętam, kiedyś jeździłem takim samochodem, to się L D V nazywało, no pomijając fakt, że jeździłem jakimiś żukami i innymi tragicznymi pojazdami. E, tam jednak czuło się, że się jedzie dostawczakiem i ten dostawczak zawsze wymagał wielu wyrzeczeń, jeżeli chodzi o komfort. Tutaj ja bym chciał mieć tak, tak zrobioną osobówkę, to byłby dla mnie samochód marzeń, w którym miałbym tak funkcjonalne wnętrze, tak łatwe do utrzymania w czystości, bo mam dywany gumowe, dywany gumowe, no mam wykładziny gumowe położone na plastikowej podłodze. Wtedy te wykładziny gumowe można zdjąć, umyć to wszystko szmatą, więc to jest e, fenomenalne. Nie miałem czasu, żeby ten samochód załadować, e, żeby wrzucić na pakę tonę i zobaczyć, jak, e, jak będzie jeździł. Myślę, że będzie prowadził się bardzo dobrze. E, natomiast jako puste auto jeździ bardzo przewidywalnie, bardzo komfortowo. Kiedyś w samochodach dostawczych, kiedy mieliśmy samochód bez ładunku, ten tył podskakiwał na zakrętach, kiedy była jakaś tarka czy poprzeczna nierówność, ten tył starał się, starał się, no po prostu wylatywał na zewnątrz zakrętu, bo koła traciły przyczepność. Tutaj jest przewidywalnie. Oczywiście mam wszystkich możliwych asystentów, czyli mam lane assist, blind spot, asystent wyjazdu i front assist, więc raczej w nic nie przywalę. Kiedy wyłączę lane assist, wyświetla się pomarańczowy trójkąt, czyli raczej producent zakłada, czy zachęca nas do tego, żebyśmy jeździli z włączonymi wszystkimi funkcjami i systemami. I, i co chciałem powiedzieć? A, asystent wyjazdu. To jest fajna rzecz. Kiedy macie taką kolumbrynę e, i nawet mamy kamerę cofania, która gdzieś tam przy tym swoim szerokim kącie patrzenia jest w stanie coś tam dostrzec na boki, to, no to może się okazać, że czegoś jednak nie dostrzeżemy. E, ten asystent wyjazdu wykorzystuje czujniki parkowania. Jeżeli w odległości trzydziestu metrów z boku, dowolnie którego, będzie się zbliżał jakiś pojazd, e, to samochód zostanie zatrzymany. Nie wiem do końca, jak to działa w samochodach z manualną skrzynią biegów, natomiast no, w D S G wiem, bo testowałem to w tym aucie i testowałem to też w osobówkach, które też są w te funkcje, funkcje w zasadzie, nie system wyposażone. I działa to bardzo dobrze, znacząco podnosi poziom bezpieczeństwa. Często się zdarza, że ktoś wyjeżdżając z miejsca parkingowego wysunie się, ktoś jadący poprzecznie jedzie trochę za szybko, nieuważnie, a tutaj po prostu samochód staje e, dęba jak wryty i to jest bardzo fajna, bardzo fajna funkcja, bardzo fajne rozwiązanie. Poza tym e, nie mam, czy nie zauważam w tym samochodzie jakichś wad. E, no może, okej, mam jedno zastrzeżenie. Ja wiem, że to jest samochód y, użytkowy i tutaj liczy się cena i producent będzie robił wszystko, żeby ta cena była jak najkorzystniejsza, ale serio, można było tutaj użyć trochę więcej mat wygłuszających, żeby dźwięki dochodzące z komory silnika były wytłumione lepiej. Przy tej klasie auta dostawczego ten rechot diesla spod podłogi jest moim zdaniem trochę zbyt uciążliwy i coś bym chciał z tym zrobić. I to jest chyba jedyny, jedyny minus tego auta, jeżeli tak można powiedzieć. No bo umówmy się, jednak w dostawczakach zawsze słychać te silniki i diesla zawsze będzie trochę słychać, ale może niech to będzie w opcji, niech to kosztuje sto euro. Eee, dlaczego pan tak blisko do mnie podjeżdża? Niech to kosztuje sto euro, ale niech będzie. Niech będzie. Nie zaszkodzi. Może ktoś, kto jeździ w dłuższe trasy, jeździ głównie autostradami ee, i chciałby utrzymywać powiedzmy sto czterdzieści na autostradzie, ee, chciałby mieć w tym samochodzie trochę ciszej. E, no pewnie przy stu czterdziestu to już szumy aerodynamiczne będą dosyć znaczące, ale mimo wszystko fajnie by było. E, no a poza tym, no trzeba się liczyć z, no nie wiem teraz, czy powiedzieć, że ze sporym zużyciem paliwa. Mnie ten samochód pali tyle, ile paliła mi moja Navara, kiedy jeszcze też mój, mój styl jazdy był daleki od doskonałości. Wciąż nie jest doskonały, ale już się wiele nauczyłem. Na zegarze mam teraz dziesięć i osiem dziesiątych litra, sto procent jazdy po mieście, sporo w korkach, co prawda na pusto, więc może byłoby i zużycie paliwa większe. Ani się nie ścigałem, więc nie jeździłem bezmyślnie na pałę, ani nie jeździłem szczególnie oszczędnie i wyłączony miałem cały czas funkcję stop-start.
E, robiąc zdjęcia, gdzieś tam się zatrzymując, e, trochę stałem z włączonym silnikiem, więc te dziesięć osiem to jest może trochę przesadzone, ale myślę jakieś takie jak dychę ten samochód pali w mieście. Niestety nie miałem możliwości e, sprawdzenia go w trasie. Jeździłem po obwodnicy, jest bardzo komfortowo, przyjemnie. Chwilowe zużycie takie oscyluje w granicach ośmiu litrów na sto kilometrów, co w przypadku takiej kolumbryny jest całkiem fajnym wynikiem. No i, no i cóż, ten samochód pobudził bardzo moją wyobraźnię i myślę o nim jako o potencjalnym kamperze. Oczywiście to jest, to jest melodia jakiejś nieodległej przyszłości, graniczącej z niemożliwością, bo jednak to, to nie jest tania, tania impreza zbudowanie kampera na bazie takiego samochodu, no ale tak czy inaczej. Auto bardzo mi przypadło do gustu i chciałbym, żeby takie funkcjonalności, taki sposób podejścia do zaprojektowania wnętrza był na przykład w samochodach mniejszych. No na pewno jest w Volkswagenie Transporterze, który też może występować w wariantach takich, powiedziałbym, bardziej ascetycznych i bardziej luksusowych, ale może gdyby jakaś, jakiś Volkswagen Caddy był w ten sposób zaprojektowany, trochę mniej osobowo, a trochę bardziej dostawczo i funkcjonalnie, to może byłby trochę fajniejszy. No to są takie moje gdybania, tak czy inaczej. Wysoka, bardzo wysoko oceniam ten samochód, bardzo wysoko. Nie jeździłem jeszcze tym najnowszym Sprinterem. Pamiętam, że kiedy widziałem zdjęcia tego najnowszego Sprintera z zewnątrz, jeżdżąc tym starym, bo już było wiadomo, że zaraz ten, ten Sprinter nowy wejdzie na rynek, obiecywałem sobie bardzo wiele i jeżdżąc wcześniej tym Crafterem poprzednim, też wyobrażałem sobie, że kurczę, no jak ci z Mercedesa zobaczą, co Volkswagen, jak zrobił tutaj ten kokpit, jak tu się jeździ, jaki jest komfort, jakie bajery, no to jednak w Mercedesie to będzie petarda. Nie jeździłem nowym Sprinterem, może będę jeździł, natomiast no tak na pierwszy rzut oka to było leciutkie rozczarowanie, ale być może jak pojeżdżę, to docenię, bo to jednak na zdjęciach kiedyś w dwa tysiące dziewiątym roku zobaczyłem Opla Insignia i powiedziałem, to będzie mój następny samochód. Poszedłem do salonu Opla, wsiadłem do środka i powiedziałem, ten samochód nigdy nie będzie moim samochodem. Więc to pozory często mylą, a pierwsze wrażenie robi się tylko raz. To już chyba wszystko. Niestety dzisiaj muszę ten samochód oddać, nad czym bardzo ubolewam, bo mam jeszcze trzy czwarte zbiornika paliwa i chciałbym jeszcze gdzieś nim się wybrać na jakąś wycieczkę. No ale trochę pogoda pokrzyżowała plany, no nie zawsze, nie zawsze da się wszystko zrealizować. A jak wiemy, plan jest to zbiór rzeczy, które się nie wydarzą. No to żegnam się do następnego razu, pozdrawiam, cześć.
Synogarlica usiadła na asfalcie. Nie chciałem jej zabić. Całe szczęście z tyłu nikt nie jechał. I jeszcze dwie rzeczy, bo to jednak nie koniec. E, pierwsza jest taka, że jak skończyłem nagrywać tę całą swoją opowieść o tym crafterze, e, to pojechałem do domu i musiałem go zaparkować. Oczywiście no, do garażu nie zjadę, bo jest trochę za duży, więc musiałem gdzieś znaleźć miejsce w okolicy. Jechałem wzdłuż samochodów i zobaczyłem miejsce, lukę. Pomyślałem sobie, kurczę, nie, chyba nie wejdzie, ale, ale jest tutaj taki guzik z literką P i kierownicą, więc mówię, sprawdzam. Wcisnąłem ten guzik i samochód, ku mojemu zdumieniu, przekazał mi informację, że tak, to jest miejsce, w które się spokojnie zmieścimy. No więc mówię, pokaż co potrafisz. Pokazał, zmieścił się. Na zdjęciu widzicie, jak małe to było miejsce. Jestem pod wrażeniem, jak elektronika daje sobie radę, jak precyzyjne są czujniki, jak komputer jest w stanie tym wszystkim zawiadować. Przepraszam za ten hałas, ale burza się rozpętała. E, więc e, wspomaganie parkowania super. No i druga rzecz, e, czułem pewien niedosyt, jeżeli chodzi o ilość zdjęć, które zrobiłem. Ilość? Liczbę? Liczbę zdjęć, które zrobiłem e, w przestrzeni ładunkowej. Wszedłem tam i jednak stwierdzam, że w tym nadwoziu e, Crafter byłby dla mnie za mały, gdybym chciał go przerobić na kampera. E, ale, ale w tym, w tym wcieleniu, w tej konfiguracji, w której jeździłem poprzednio, to, to już całkiem, całkiem. No, kłaniam się nisko. I teraz to już chyba naprawdę wszystko. Na razie, cześć. Taki poziom hałasu jest przy prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Włączony aktywny tempomat.
Za osiemset metrów zjedź w prawo.
Zjadę. Na pewno zjadę. Nie jest głośno. Można swobodnie rozmawiać, można słuchać radia. Fabryczne głośniki nie są najgorsze. Fajne auto.